Hej, cześć, witajcie, z tej strony Narson i rozpoczynamy pierwszą serię. Jest nią The Forest, także D I L A S inaczej. No więc zacznijmy może single player. E, tak, teraz sobie poczekamy, ja sobie poprawię fryzurę. Z tyłu widać nową rzecz w moim pokoju. W sumie nie widać, ale, ale jest. O, dobra, gramy, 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 gramy. Oh my god, Timmy! Timmy, co ty tu robisz? Timmy, przestań sp- Wow. Fajnie to teraz całkiem, no, wygląda tak. To światło wezmę. No, trochę niżej. Mnie w oczy jebie. O nie, Timmy! To wszystko twoja wina, mówiłem, nie śpi. Jezu Chryste, co tam leci w telewizji? Nie wiem, pięciogwiazdkowe? Cztery? Timmy, to twoja wina. Timmy! To twoja wina, Timmy. Wow. Widzę las. Au. Timmy, to twoja... Timmy, fuck you, Timmy. Fuck you. Timmy! Czemu jesteś tak zakrwawiony? O, siema, Franek. No co tam po melanżu? Czemu bierzesz Timmy'ego? Timmy, oddaj. Franek, ej. Ej, Franek, bo... F Franek. Fr Franek. Fra... Zawsze, nigdy mnie nie słucha, tak? A potem wy wy wychodzą jakieś problemy, jakieś policje. Ale rozpoczynamy, tak? Franek wziął Timmy'ego. Nie wiem dlaczego. Timmy, Timmy. No niestety, zjedzmy to. Jak najbardziej zjedzmy coś tutaj, bo do zjedzenia. Co tu mamy jeszcze? Możemy wziąć... Nie wiem, co to jest, weźmy to. Więcej tego czegoś. To chyba picie. Jakieś tu kokainy. Jak najbardziej. Dobra. I to jest, prawda, na, to jest najważniejsza rzecz, jeżeli chodzi o survival na wyspie. Zawsze warto mieć przy sobie telefon z aplikacją, prawda, ile kroków wykonaliśmy, jako że dbamy o naszą figurę. Nawet na bezludnej wyspie potrzebujemy wiedzieć, ile spali, spaliliśmy kalorii, jaka jest tam, no temperatura akurat naprawdę może się przydać, ale chodzi mi to o to, że wiecie, zawsze musimy wiedzieć, ile nie, kalorii spaliliśmy. A siema jeszcze. No dobra, take this, this. No w każdym razie to jest bardzo, bardzo, prawda, staw przydatny. Na I B U Inventory, jak najbardziej. Mamy tutaj zapalniczkę z firmy, jakiejś firmy. Bez lokowania produktu, proszę. No dobra, no ale jako że nie mamy nic innego, musimy się... O, coś tu było. Co to było? Nic nie było. Idziemy. Jej, proszę pani, mogłaby pani oddać moją siekierkę? Dziękuję. Co tu mamy? Mamy... Co to jest za cień?
What the fuck? I co to jest za zasrany cień? Come on. Kamieniu przydasz się. Sneakers. Zawsze dobre. Lag. Zawsze jak najbardziej. Tutaj mamy siedzenie. Czemu by nie? Ale dlaczego mam takie... Czekajcie. Yy, Okej. Więc let's start. Dobra. Tu mamy kolejne coś. Jest to więcej syfu. Jak najbardziej przydatny syf. Jest bardzo przydatny. Weźmy kamień. Jeszcze więcej kamieni. Łożysz, kurde, no pan tutaj, prawda, Stefan, który urządził nam naszą wyspę, czy też Franek, yy, specjalnie dla nas pieniądze? Nie, to jest kamień, którym mogę rzucić. Yy, oczywiście Franek przygotował dla nas tą wyspę, jako że to jest yy, nasz mały survival. Yy, króliku, zjedz ten kamień. No niestety. Ja wiem. Wow! Wow! Franek, czy to ty? Franek? A jesteś brudny. Jezu Chryste, dobra. Fuck you then. Myć się trzeba. Trzeba się myć, Franek. Nie można tak funkcjonować. B. No, prawda, Basic Survival. Super ekstra, nie obchodzi mnie to. To jest wszystko, prawda, nic nam się stać tu nie może, tak? Yy, to wszystko, prawda, przygotował Franek. Yy, nie wiem dlaczego niestety wziął mojego syna. Może stwierdził, że jeszcze nie jest gotowy na taką zabawę. Yy, I wziął po prostu, yy, jak mu tam było. Wow, no tu mamy coś. To jest jezioro chyba, tak? Jakieś, tak, staw? Więcej kamieni. <gasps> Oh my god, turtles! Bitch. Oh, hello, Mister Turtle. What's up? What's up? Mm, fuck you. Ah, come on. Eh. Oh my god, best game ever, turtles hiding in their shells.
O kurwa!
Bitch.
Move, bitch, get out the way, get out
Two hours later.
the way, bitch, get out the way. Move, bitch.
Six hours later.
Jak widać, żółwie są nieśmiertelne. Przeczuwałem to od samego początku. Halo? Franek? Franek, gdzie jest mój syn? Franek? Franek, co ty sobie tu czytasz, Franek? Oh my god, mam prześwitujące oczy. I szyję z dziu... Jestem hollowem. No chuj mnie to obchodzi. Nie, to nie jest mój syn, chociaż... Nie, nie, jednak nie. Franek!
Jason!
Franek!
Jason!
Teraz nauczymy cię aportować, tak wiesz. Ja, ja mam piłkę, a ty ją łapiesz, tak? Złapałeś? Złapałeś. No to let's do this. Let's go. No dalej. No.
No.
One hour later. Two hours later.
Wciąż idzie.
Three hours later.
Can you move it along? I'm all out of time cards.
Ja pierdolę. Fuck you! Oh my god, bitch. Don't fuck with me. Co to jest? Oh my god. What the hell is this? Best game ever. King o coś tam. Take this. I'm gonna sit on you. Eh. Eh. No come on, chair. No dawaj. Wow, amazing. Ta, tak się po turecku, tak? Na razie sobie może walnimy jakiegoś kabina small. No kabin. Gdzieś tu. Tutaj. Na przykład. Zbieramy drewno. O, drewno zbierajmy. Jej. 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 Wow, co to było? Jej. Oh yeah. Oh yeah. I zaraz będziemy mieć swój własny dom. Dzięki ci, Franku, za to, że przywiozłeś mnie tu. Jestem, powinienem zostać e, piosenkarzem. Tak, ten anielski głos. Tej jaszczurce powiedzieli, że może zostać kim chce, a więc została mimem.
Jason!
Mam rozumieć, że się zmęczyłeś? Nie wiem, zjedz se Snickersa, stary. Rzuć kamień, to, to pomaga, mówię ci. Jezus! Jezus! What the fuck? Mówiłem ci, żebyś się umył. O ja pierniczę. Franek, kurwa. Gdzie jest syn? O, tam jest więcej Franków. Wow, Franek. Spokojnie. Franek, kurwa. Powiedziałem. Spokojnie, easy, tak? O, Franek. Spokojnie, spokojnie. Easy. I Franek. Franek. Oh, you piece of shit. Franek. No, kurwa. No co, co, Franek, co? Ty co, Stefan? Stefan, you can't deal with it. Oh, you can't deal with it. Oh, wow, skubani. Nie, Franek. Oh my god, serio. Gdzie jestem? I na tym zakończę ten odcinek. Dzięki bardzo za oglądanie. Widzimy się w następnym. Na razie.